Urodziłam się do sportu. Najpierw zrobiłam szpagat, a dopiero potem powiedziałam słowo mama.
Nicole, tak dużo ćwiczę gimnastykę powietrzną, że teraz czuję się dziwnie nawet stojąc na ziemi. Jestem jak opos, mogę nawet spać w powietrzu.
A w moich żyłach płynie krew prawdziwego sportowca.
Oj, każdy tak mówi, wymyśliłabyś coś oryginalnego.
Nie, mówię poważnie. Kiedy spadłam z roweru i potrzebowałam transfuzji, podali mi krew sportowca.
No cóż, skoro jesteś taka fajna i nie boisz się żadnego sportu, to proponuję wyzwanie.
A jakie? Zgadzam się na każde, ale nie na wyzwanie, gdzie trzeba pić mielonego śledzia. Nadal czuję się źle. Fu.
Przez dwadzieścia cztery godziny zajmę się twoim gimnastycznym dniem. I uwierz mi, po tak ciężkim treningu sportowym postarasz się nie stać zmielonym śledziem.
To łatwe. Sport i wyzwania to coś, w czym jestem niezniszczalna. Kto nie śpi o tak wczesnej porze? Piąta trzydzieści. Pewnie koguty jeszcze nawet nie piały. Pewnie sobie dalej śpią. W sumie wczoraj jadłam jakąś kurę w restauracji. Nicole, o piątej rano dzwonią albo windykatorzy z banku, albo byli faceci. Nicole, odpowiedzmy, bo inaczej wyrzucę ten telefon. Chociaż nie, nie mój, tylko twój.
Dzień dobry, Nicole. Cóż, dzisiaj pozwoliłam ci spać dłużej niż zwykle ja śpię. Mam nadzieję, że dla sportowca wczesne wstawanie jest dziecinnie proste.
To naprawdę łatwe zadanie dla słabe uszy. To dlaczego codziennie nawet o dwunastej nie mogę cię wybudzić? Cii, mamo, udawaj ze mną.
Myślę, że wiesz, co najlepiej pozwala hartować się z rana. Oczywiście coś trudnego. Myślę, że kilka wiader zimnej wody pomoże ci się obudzić. Dla sportowca to bułka z masłem, prawda?
Aha, jasne. Myślę, że najlepszą rzeczą, która pomaga budzić się rano, jest budzenie się w porze lunchu. No dobra, dzisiaj będziemy się hartować. Nicole, coś nowego w życiu zawsze jest fajne. Wolałabym, żeby czymś nowym była bransoletka z brylantami. A ręka nie zmęczy ci się od brylantów? Nawet nie mam jak tego sprawdzić. Kurczę, jak ludzie robią to dobrowolnie? Nie potrafię nawet podnieść tego wiadra. Nie mówiąc o tym, że muszę się oblać tym.
Nicole, co to za dziwne poranne rytuały? Ty co, chcesz przywołać Neptuna? Lepiej poszłabyś nad morze.
Gdyby tylko. Mój dzisiejszy dzień jest kontrolowany przez Amelkę, dlatego tak się hartuję.
Zahartujesz się, jak wlejesz na siebie tę wodę. Dobra. A, zimna.
Dziękuję za wyjaśnienie, inaczej nie zrozumiałabym, jak prawidłowo się hartować.
Dlaczego więc jeszcze tego nie zrobiłaś?
No nie tak łatwo jest wylać na siebie dwa wiadra zimnej wody.
No, czemu od razu nie powiedziałaś? My i Bogdan chętnie ci z tym pomożemy.
I nie po to, żeby się z ciebie naśmiewać, tylko i wyłącznie dla twojego dobra.
No jasne, tak właśnie myślałam. No dobra, i tak nie mogę sobie z tym poradzić sama.
Oho.
Aha. Dobra, dziewięć, osiem, siedem.
No zróbcie to już! Aaaa! Zimno, zimno, zimno! Jak zimno! A, nie, nie! Boże, jak zimno! Amelka nie kłamała, to mnie naprawdę wybudziło.
To co, będziemy tak robić każdego ranka?
My ci chętnie pomożemy.
Nie, tylko jeżeli wy będziecie chcieli się hartować.
O, tak, to nie, jakoś możemy bez tego żyć. I dalej pożyjemy, nie, Żenia?
Aha.
O, następne zadanie od Amelki.
Co tam?
Na pewno nie będziemy ci współczuć.
Jak mogłam zapomnieć, jaki ty jesteś kochany?
No co, Nicole, mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Teraz jesteś gotowa na poranny trening. W tym wypadku wybór zostawiam tobie. Tylko się nie rozleniwiaj, później nie będzie już tak łatwo. A w międzyczasie zróbmy losowanie i przekonajmy się, jaki trening cię czeka.
Przygotuję koszyk. Może za chwilę pojedziesz na snowboard.
A Albo na przykład na narty.
Aha, to w tych nartach będę musiała śmigać po piasku. Po czymś takim w naszym małym miasteczku na pewno rozniosą się plotki, że jestem szalona.
Zdradzę ci sekret. Będziemy pierwszymi, którzy rozpuszczą te plotki.
Niech będzie coś normalnego. Obiecuję, że będę uczyć się na same piątki i będę codziennie zbierać kubki po moich psach.
No i co to?
Karate.
To dobrze czy nie?
No, załóżmy, że nie, bo chyba trochę przesadziłam z tymi piątkami i zbieraniem kubek.
Karate jest super tematem. Robiłem to do dwunastego roku życia, zanim zacząłem uprawiać sumo. No, ale to nieważne. Ale pamiętam podstawowe techniki, więc mogę przeprowadzić szkolenie.
Nie przestajesz zadziwiać.
O, ja kiedyś też chciałbym uczyć się karate. Był taki typ, którego chciałem wyjaśnić. A!
Oj, już przestań. Wiemy, że jesteś prześladowany w szkole i chcesz nauczyć się bronić.
Jestem po prostu mądry, nie rozwiązuję konfliktów poprzez walkę.
Pamiętajcie, uczniowie, karate to nie tylko walka. Karate to jest sztuka. Uaaaa!
Heja!
Heja!
Amelka by powiedziała, żeby nie paplać, tylko ćwiczyć.
Przyjąć postawę wyjściową. Piranhata. Nogi na szerokość barków, palce na czterdzieści pięć stopni.
czterdzieści pięć stopni to karate czy algebra?
Algebra, kąty to geometria.
Tylko nie mów tego naszemu bezdomnemu sąsiadowi, będzie rozczarowany.
I dalej co? Tylko tego nauczyłeś się przez ten cały czas?
Teraz ćwiczymy uderzenie. A ja!
A czy trzeba krzyczeć heja?
Oczywiście, to powinno wystraszyć wroga. Zwiększa motywację. Ha, ha!
Na razie to wystraszyłeś tylko przechodniów.
Ja, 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 ja.
Ja! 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 Ja!
O, stójcie, stójcie! Nowa wiadomość wideo od Amelki.
No i co tam mówi?
Nicole, jak tam idą zajęcia karate? Pomyślałam, że to trochę za proste dla ciebie. Nie jesteś jakąś zwykłą dziewczyną. Jesteś sportowcem, czyli jesteś lepsza. Myślę, że nie będzie dla ciebie trudne rozbicie deski jak prawdziwy karateka. Tylko uważaj, dzisiaj jeszcze przydadzą ci się ręce.
To będzie ciekawe.
O Boże, jak ja mam to niby zrobić? Czasami nie mogę otworzyć butelki coli. Nie mówiąc już o rozbijaniu deski.
Nicole, nie martw się, Bodzia jest karateką. Na pewno nauczy cię, jak dobrze złamać deskę.
Tutaj jest problem. Nasza grupa łamała deski od trzynastego roku życia, a ja już byłem wtedy na sumo. No, ale mogę cię nauczyć, jak delikatnie upadać.
Padać będę tylko ze wstydu, jeśli nie wykonam zadania od Amelki.
Ej, siostro, nie złamuj się. Bogdan, dawaj deski.
Nie chcę widzieć, jak się kaleczysz.
Najważniejsze, żebyś krzyczała ja, żebyś przestraszyła te deski.
I ja! Ajajajajaj, jak boli!
No i co, złamałaś?
A, deski nie, ale co do ręki nie jestem pewna.
Zwykła siła tu nie zadziała, trzeba użyć sprytu.
A dokąd on idzie?
Chyba po trochę sprytu.
A piła do czego?
No pomyśl logicznie. Naprawdę masz problemy z logiką. Natniemy deski w połowie prawie do samego końca. Nicole w nie uderzy, a one pękną.
A to dobry pomysł.
No to zaczynajmy, piłuj!
A to na pewno zadziała?
No, zaraz się przekonamy.
Bi, bi, bi!
A ja!
Uuuu!
O, zadziałało! To naprawdę świetne uczucie.
Proponuję dodać więcej akcji. To będzie odlot.
Uuu, o tak!
A chodźcie, zrobimy to tak, żeby wyglądało, jakby Nicole złamała to myślami.
A to już chyba za dużo.
A, szkoda, fajnie by było.
Ziomki!
Co tam, co tam?
Co tam nowego?
Nowe zadanie od Amelki.
No cóż, Nicole, mam nadzieję, że jesteście cali. Nikt nic nie złamał. Poza deskami oczywiście. Czas się odświeżyć i wziąć prysznic. Prawdziwi sportowcy lubią prysznice kontrastowe. Co kilka sekund zmieniaj wodę z zimnej na gorącą i odwrotnie. Potem powiesz, jak było.
Po co potem? Z góry wiem, że mi się to nie spodoba. Co ci się tam znowu nie podoba, Nicole? Prysznic kontrastowy. A dlaczego? To bardzo przydatne i orzeźwiające.
Nicole rano była całkiem wesoła, po hartowaniu.
No weź dalej, Nicole, byłaś gimnastyczką. Robiłaś takie sztuczki, a teraz boisz się zimnej wody.
To prawda. Chodź, mamo, pomożesz mi. Nicole, i po co ci moja pomoc? Myjesz się, odkąd skończyłaś pięć lat. Cóż, mamo, będziesz musiała zmieniać wodę z zimnej na gorącą, aby wywołać efekt zaskoczenia. O, rozumiem, to mogę zrobić. Krzycz jak coś. Krzyczeć będę cały czas, jestem tego pewna. Aj, zimno! Aj, gorąco! A, już zimno! A, gorąco! Dlaczego nie ma złotego środka? Wtedy nazywałoby się to zwykłym prysznicem, a nie kontrastowym. Gorąco! Zimno! A! Nie tak sobie to wyobrażałam. No dobrze, czy to odmrożenia, czy oparzenia? Sama jeszcze nie wiem. Tak, nowe zadanie od Amelki.
O!
Nicole, jesteś już głodna? Wiesz na sto procent, że sportowcy dużo jedzą. A śniadanie jest powszechnie uważane za najważniejszy posiłek. Musisz jeść dużo białka i błonnika. Na przykład dziesięć gotowanych jajek i talerz warzyw. Zjesz takie zdrowe śniadanie?
To jest lekkie i zdrowe śniadanie? Co nie jest lekkie? Tusza dzika?
Och, ja w ogóle nie lubię jeść rano. Nawet kęsa nie mogę przełknąć.
No daj spokój, nie będziesz jadła robaków. Dasz radę.
Tak, mam nadzieję, że po tym wszystkim będę mogła przynajmniej ruszyć dalej. Nie mogę. Jeśli zjem jeszcze trochę, to po prostu pęknę i następne zadanie od Amelki będziecie musieli wykonywać wy.
Właśnie od tego są prawdziwi przyjaciele. Zapamiętaj tę chwilę przyjaźni.
Bogdan, jesteś jak pulchny królik, tylko poziom wyżej.
Bogdan, jesteś prawdziwym przyjacielem.
Teraz zjemy coś słodkiego i będzie dobrze.
Masz, lepiej zjedz jeszcze trochę sałatki. Cały dzień musimy żyć w takim sportowym reżimie.
A dlaczego siedzimy? Mamy wyzwanie. Sprawdź, może Amelka wysłała nowy filmik.
Oj, racja.
Każdy wie, że przeciętny człowiek powinien robić dziesięć tysięcy kroków dziennie. A sportowcy powinni robić dwadzieścia tysięcy kroków. Ruch to życie. Co ty na to, Nicole?
Powiem, że dwudziestu tysięcy nawet w trójkę nie przejdziemy. To strasznie dużo.
No dobra, ale od rana chodziłaś z piłką do koszykówki. Zobacz, ile tego już tam jest.
Właśnie, może jest już chociaż połowa.
Właśnie, dwa i pół to nie jest połowa.
No to co siedzimy? Dawaj, będziemy biegać w kółko.
A może popływamy w morzu? To jest wodoodporne?
W sumie to nie mam nic przeciwko pływaniu. Jest tak gorąco, że zaraz rozpłynę się z tego upału. Idziemy pływać?
Nie, to jakieś niepraktyczne i mnóstwo czasu zajmie. Lepiej wróćmy do aktywności.
Nicole, daj bransoletkę. Można robić takie mini kroki.
Wygląda, jakbyś chciał iść do toalety.
Albo jakby było za późno.
Przynajmniej mam jakieś pomysły.
Ja też mam pomysł. Chodźmy do domu, pokażę wam.
I to jest twój pomysł?
A myślałam, że będzie biegać, a nie siedzieć cały dzień.
Ciekawe, czy jakby chodziła, to jeden krok liczyłby się jak dwa, ponieważ ma cztery nogi, czy raczej łapy.
No i dobra, czy teraz pomysły skończyły się na psie?
A kto powiedział, że moje pomysły się na tym skończyły?
No i co proponujesz?
Spróbujmy przechytrzyć bransoletkę, a jeśli to zadziała, to możecie nazwać mnie geniuszem.
Ej, a można zapytać, dlaczego to robimy?
Nie, nie gadajmy o tym.
Myślisz, że to zadziała?
Cóż, zaraz się dowiemy. Voila!
Patrzcie! Liczba kroków rośnie!
Pogratulujcie mi, udało mi się znaleźć dla was więcej czasu, a podczas gdy blender wykona dwadzieścia tysięcy kroków, my możemy odpocząć.
Najważniejsze, żeby to cudowne urządzenie nie spłonęło.
Ta, może nie jesteśmy najbardziej aktywni, ale główka pracuje jak trzeba.
Zdecydowanie się z wami zgadzam.
Nicole, Nicole, Nicole! Amelka wysłała nowe zadanie!
Nicole, prawdziwi sportowcy trenują kilka razy dziennie. A ponieważ jesteś gimnastyczką, trening będzie w twoim żywiole. Nie byłabym sobą, gdybym nie wymyśliła utrudnienia. A co to będzie, dowiesz się w czasie treningu. Najważniejsze, żebyś się nie zatrzymywała, niezależnie od wszystkiego.
Spokojnie, co może być dla mnie łatwiejszego niż zwykły trening gimnastyczny?
No ale Amelka mówiła o pewnych komplikacjach.
Błagam cię, nic nie jest w stanie powstrzymać dobrego gimnastyka. O, co to?
Co ty tam powiedziałaś? Dobrej gimnastyczce nic nie przeszkodzi?
Jak powiedziała Amelka, nic nie może cię rozproszyć.
Moja zemsta będzie natychmiastowa!
No dobra, dobra. Sama zgodziłaś się na sportowe wyzwanie. A teraz pokaż, jaka jesteś fajna.
Dawaj pięć dolców dla tego, kto celnie ją w plecy.
Co ty, serio? Będziemy zarabiać, podczas gdy nasza siostra i przyjaciółka cierpi?
No.
Dziesięć dolców dla każdego, kto celnie w prawą rękę.
Wchodzę.
A teraz chodźcie tutaj!
Bogdan, zakryj mnie!
Uciekamy, uciekamy!
Aha!
Tak, co dla mnie teraz przygotowałaś?
Nicole, nieźle już cię dzisiaj wymęczyłam. A to jeszcze nie koniec. Ale nie teraz. Daję ci możliwość spokojnego zjedzenia obiadu. Zjedz coś zdrowego. Na przykład filet z kurczaka i sałatkę. Co ty na to? A tak, nie zapomnij zjeść obiadu w jakiejś gimnastycznej pozie. Nie zapominajmy, że to twój sportowy dzień.
Ach, z chęcią bym coś teraz zjadła. Dziękuję ci, Amelka, że dałaś mi możliwość odpoczynku.
A wymyśliłaś już, jaką zrobisz pozę?
Może mostek?
No oczywiście nie chcę obracać głowy i udusić się jedzeniem. Nie ma opcji, wybiorę coś bezpieczniejszego.
No i co, Nicole? A jak przybiorę taką pozę, to też będę mógł zjeść?
Najpierw spróbuj to zrobić, a potem zobaczymy.
Nawet jakbym się bardzo postarał, to nie dam rady.
O, siomeczki, Amelka przysłała nowy filmik. Dawajcie, zobaczymy.
Dobra, zobaczmy szybciej.
Skoro zjadłaś, czas się napić. Ups, zapomniałam ci przypomnieć, że sportowcy piją dużo wody. pięć litrów byłoby idealne. Ale skoro zapomniałam ci o tym powiedzieć wcześniej, masz tylko wieczór, żeby uzupełnić zapas płynów. Ale to nic strasznego, tak?
Pięć litrów wody? Mój żołądek tego po prostu nie zmieści. Może podzielimy to na trzy.
Żołądek?
Wodę! W trójkę możemy bez problemu wypić pięć litrów.
No nie wiem, czy bez problemu, ale spróbujmy.
Ziomeczki, dla każdego po butelce, plus minus pięć litrów. No co, odkręcajcie. Tak, trzeba zwolnić trochę miejsca na kolejną partię wody.
Dobra, idę pierwszy. Bogdan! Bogdan, otwieraj! Bogdan, nie wytrzymam! Bogdan, Bogdan!
Bogdan, no szybciej, ja też muszę do toalety!
Bogdan, to nie jest śmieszne. Nie zmoczyłem spodni od dwóch lat. Nie chcę zaczynać odliczania od nowa!
Idźcie w krzaki! Wymyśliłem nową taktykę!
Jaką niby taktykę?
Pić wodę i nie wstawać z toalety!
No Bogdan!
Nicole, jak chcesz? Nie chcę niszczyć swojej reputacji. Idę w krzaki.
Bogdan, jeśli teraz nie wyjdziesz, to wyważę te cholerne drzwi!
Nie wyjdę!
A to niby dlaczego?
Bo na sto procent nie chcesz widzieć tego, co się teraz dzieje. Uwierz mi.
Z tym argumentem nie mogę dyskutować. Dobra, idziemy w krzaki. Dobra, ziomki, mam nowe zadanie od Amelki.
No i?
Proponuję iść na boisko sportowe, aby wykonać wieczorny trening. Przy okazji sprawdźmy, czy potrafisz nauczyć swoich przyjaciół kilku elementów gimnastycznych.
Nie!
Więc dzisiaj pobędziesz trenerem. Co sądzisz?
Co sądzę? Sądzę, że łatwiej nauczyć małpę mówić, niż nauczyć tych dwóch tempaków gimnastyki. A może ich nie doceniam? No, sprawdzimy.
Jeszcze tylko dwie minuty.
No tak, skoro nawet nie potraficie normalnie chodzić, to jak mam was nauczyć jakichkolwiek elementów gimnastycznych?
No dobra, teraz się rozgrzeję i pokażę ci klasę.
We mnie od dziecka mieszka mała baletnica. Co tam gimnastyka?
Tylko nie mów mi, że zjadłeś jakąś baletnicę.
Tak, Nicole, masz problemy z myśleniem metaforycznym.
No dobrze, zaraz pokażę ci, jak wam idzie trening fizyczny. I tak, ziomki, powtarzajcie za mną. Nogi na szerokość bioder.
Tak.
I teraz robimy młynki. Teraz dotykamy ziemi. Tak, tak i tak. Pamiętajcie, że podczas treningu nie jesteście Bogdanem i Żenią, lecz Żanetą i Bogdaną.
Po co sobie wyobrażać? Zawsze tak robię. Oj, żartuję. Musisz stłumić swojego wewnętrznego mężczyznę.
A teraz kółeczko wokół boiska. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Monitorujemy oddech. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Ej, okej, okej. Tak, czego łatwego by was nauczyć? Tak, Żenia, mam pomysł. Siadamy, to nazywa się świecą. Siadamy, wyciągamy ręce, podnosimy się. Możemy wesprzeć się rękoma. I trzymamy tak. Potem możecie jeszcze puścić ręce. Powtarzamy.
A co jak się tak złożę i nie będę się mógł wyprostować?
W takim razie będziesz pierwszym nieudacznikiem na świecie, któremu się to przytrafiło.
Nicole, myślę, że dobrze mi idzie.
No, to zależy jak oceniać. Za wysiłek otrzymujesz pięć punktów. Ziomki, skoro wypełniam wyzwanie od Amelki Karmelki, pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, jest subskrybowanie mojego kanału. Ponieważ niedawno dowiedziałam się, że bez subskrypcji ogląda aż pięćdziesiąt procent widzów.
Kurczę, ale jestem głodny.
Och, spaliłam dzisiaj tyle kalorii, że na pewno zjadłabym konia z kopytami i jeszcze poprosiła o dokładkę do tego.
Ziomeczki, zobaczmy szybko filmik od Amelki. Myślę, że zaproponuje nam na kolację steki albo pizzę z podwójnym serem.
Kurczę, zjadłbym jedno i drugie.
Nicole, nie mogę się doczekać zobaczyć, czego nauczyłaś z gimnastyki swoich przyjaciół. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że miałaś świetny trening. Przypominam, że jedzenie po szóstej jest szkodliwe. Ale sądzę, że to nie problem, przecież nie jesteś głodna, prawda?
Nie, jesteśmy głodni, bardzo głodni. Amelka, słyszysz?
Kurczę, co robić? Już mi ślinka cieknie.
Może zjemy trochę lodu i będziemy udawać, że to jedzenie.
Właśnie, można wypełnić pustkę w żołądku wodą. O!
Tu zamiast wody jest ocet!
Właśnie, wypiliśmy przecież całą wodę.
Bogdan, wszystko w porządku?
Fuj, to jest obrzydliwe!
Hej, widziałam na filmie, że jak wypijesz ocet, to na chwilę tracisz smak. Czy to prawda?
Nie ma co się zastanawiać, sprawdźmy to.
Bocia, masz, ugryź to!
Ja niczego nie czuję.
Bogdan, wszystko w porządku, to minie, ale są plusy.
Jakie?
Jak będziesz musiał jeść kulinarne dzieła Nicole, to nie będziesz czuł smaku.
A teraz przeproś, albo od jutra będziesz jadł podwójną porcję moich kulinarnych dzieł.
Przepraszam, przepraszam, żartowałem. Nie chcę jeść podwójnej porcji twoich arcydzieł. Ale jestem zmęczony.
Aha, okazuje się, że tak rygorystyczny reżim sportowy nie jest tak łatwy, jak myślałam.
Ciekawe, czy jak wypiję detergent, to też tego nie poczuję?
Na pewno to poczujesz, ale nie ustami, a żołądkiem, gdy zabiorą cię karetką z powodu zatrucia.
O, nowe zadanie od Amelki.
Chciałabym, żeby dało się to zrobić nie wstając z kanapy.
No cóż ludzie, nie jesteście jeszcze zmęczeni? Mam jeszcze jedno ostatnie zadanie na dzisiaj. Jako że to sportowy dzień, zakończcie go w sportowy sposób. Proponuję wyzwanie w wyzwaniu. Kto odbije piłeczkę rakietką więcej razy, otrzyma sto dolarów. A przegrany będzie musiał zjeść...
Dobrze, że przynajmniej nie musimy wchodzić na szczyt góry.
To na pewno, piłka to mniejsze zło.
Dobra, ziomki, teraz pokażę wam, jak się odbija piłkę jak profesjonalista. Patrzcie, oklaski!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Tracę równowagę!
sześćdziesiąt sześć!
Aż tyle? Szczerze mówiąc, jestem mistrzem ping-ponga. Ja przez dziewięć lat grałem w kijowskiej drużynie ping-ponga.
Nicole, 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 Nicole!
Niestety nie byłam w kadrze narodowej i nawet się nie uczyłam, więc odbiję z trzy razy i za to powinniście mi też bić brawo.
Bardzo dobrze.
Kurczę, czemu zawsze przegrywam, gdy trzeba zjeść coś obrzydliwego?
Taką masz karmę!
Dobra, pozwól mi wypić to jajko za ciebie.
Mówisz serio? Słuchaj, jeśli jesteś aż tak głodny, możesz pójść i zjeść coś normalnego. Amelka kontroluje mój dzień, nie musicie tego robić.
No dobra, tak czy siak nie czuję smaku, ale będziesz mi za to coś winna. Moje obrzydlistwo!
Przecież nie czujesz smaku!
Chyba znowu czuję...
Bogdan, napij się wody, tylko nie pomyl jej z octem! I co, ziomki? trzy, dwa, jeden, zero, jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie filmu do końca i nie zapomnijcie dać lajka. Napiszcie w komentarzach, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A my lecimy.
Papa, trzymajcie się!